Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Elżbieta Schwarzbach.
Krzysiek Naparty,
Bardzo nam miło, że jesteście dzisiaj z nami, ponieważ dzisiaj tutaj mamy przyjemność ogromną poprowadzić webinar, na którym opowiemy o platformie Trans oraz aplikacji mobilnej.
Loads to go.
Dokładnie. No to zanim przejdziemy do wydarzenia, jeszcze takich kilka e, krótkich informacji organizacyjnych. E, otóż webinar podzielony jest na dwie części. E, tak, część tutaj główna dotycząca platformy Trans i aplikacji, część druga jest na Wasze pytania. E, tutaj jeszcze nagranie z tego webinaru zostanie dla Was przesłane na Wasze adresy mailowe, więc w każdym momencie będziecie mogli do tego nagrania powrócić. E, no to cóż, jeszcze...
Tak, oczywiście na pytanie, pytania możecie zadawać też w trakcie, e, też na nie postaramy się odpowiedzieć. Ale nie przedłużając, bo mamy chyba tak pół godziny, nie? Nie więcej.
Mhm, tak, zgadza się. No to w takim razie może taki jeszcze krótki zarys, o czym będzie ten webinar, tak? W kilku dosłownie słowach, czyli przede wszystkim tutaj opowiemy, jak tutaj, w jaki sposób no tutaj wyszukiwać oferty, tak? Jaką wartość też daje tutaj korzystanie z platformy Trans kropka E U. I też no, powiemy o kwestii tutaj zawierania transakcji.
Czyli te rzeczy, które z naszego punktu widzenia pewnie są najważniejsze na platformie, bo pozwalają Wam pozyskać ładunki i nawiązywać współpracę z kontrahentami, czyli krótko rzecz ujmując, zarabiać na platformie Trans kropka E U, także poprzez aplikację mobilną Loads to go, o czym już wspomnieliśmy wcześniej. To zaczynamy od giełdy chyba, nie?
Tak jest, zaczynamy od giełdy, tak więc ja tutaj już przejdę do giełdy ładunków. I na sam początek tutaj przejdę do tutaj ofert wszystkich, tak aby pokazać, jaka jest realna na dzień dzisiejszy liczba wszystkich ofert. Mówię na dzień dzisiejszy, ponieważ ta liczba jest dość dynamiczna, więc ona też gwałtownie się zmienia. Więc jak tutaj widzimy, jest ponad tutaj trzysta dwadzieścia trzy tysiące ofert na tą chwilę. Tak, natomiast...
Tak, w ostatnim czasie też rzeczywiście coraz więcej ofert na platformie pojawia się z kierunków zachodnich. To przy okazji tego, jak będziemy Wam pokazywać, jak, jak można fajnie, skutecznie filtrować te ładunki, też pokażemy. No to właśnie może Ela pokażmy, żeby nie być go, żeby nie być gołosłownym.
Mhm, oczywiście. E, tak, skorzystam w tym momencie, to co widzimy teraz w tym momencie to jest podstawowe wyszukiwanie frachtu, więc ja przejdę do e, tutaj określenia załadunku i skorzystam w tym celu z tutaj mapy, gdzie wybiorę kilka krajów. To też jest dodatkowo takie udogodnienie, ponieważ kilka krajów jednocześnie możemy od razu wybrać i nam w systemie wyświetli. Dobrze, to już tutaj wyszukujemy ofert.
Tak, czyli Ela wyszukałaś na kierunku, z kierunku Niemcy, kraje Beneluxu i Francja, tak?
Tak jest.
Ponad siedemdziesiąt sześć tysięcy ofert.
No dokładnie tak. Jak widzimy, tutaj ta liczba cały czas się tutaj zmienia, jest to też dość intensywne.
jeżeli chodzi o tutaj liczbę napływających ofert.
A teraz Ela potrzebuje pierwszą dygresję dnia dzisiejszego. Jakbyś mogła pokazać jeszcze zrzut z mojego, mojego telefonu.
E, Oczywiście to już przechodzę do aplikacji mobilnej.
Tak, bo przy tej, bo przy tej okazji chciałem Wam pokazać, że mm, to, co powiedziałem na, na, na wstępie, że e, mamy też aplikację dla przewoźników Loads to Go, która jest powiązana z platformą Trans kropka E U. E, możecie sobie ją ściągnąć mm, ze sklepu Play albo z App Store'a, w zależności od tego, czy korzystacie z telefonu z systemem Android czy iOS. Natomiast ja chciałem wykorzystać ten moment, kiedy Ela zakładała ten filtr, żeby pokazać pewną synchronizację, bo proszę zobaczyć, że ten sam filtr, który przed chwilą zakładała Ela na platformie W W W, czyli Niemcy, Holandia, Belgia, Francja jako miejsca załadunku, pojawił się też w aplikacji Loads to Go. Oczywiście, jeżeli w samej aplikacji dokonacie jakichś zmian na filtrach, te same zmiany pojawią się na W W W. Co też jest istotne, na tych wszystkich kierunkach, na tych wszystkich filtrach, które macie, w momencie, kiedy aplikacja będzie działała w tle, będziecie otrzymywać powiadomienia o tym, że przyszły nowe oferty. Także macie do tego dostęp wszędzie tam, gdzie jesteście. Nawet jeżeli nie jesteście przed ekranem komputera, na bieżąco możecie monitorować, ile na nowych ofert jest na interesujących Was kierunkach.
Mhm. Dokładnie tak. No to cóż, mogę tutaj już wyjść tutaj z tej aplikacji.
Aczkolwiek nie mogę obiecać, że to była jedyna dygresja.
<laughs> Dobrze, to jest pewnie jedna z wielu, znając Ciebie, Krzysztofie. Dobrze, to ja tutaj w takim razie schowam tą aplikację na tą chwilę i powrócimy jeszcze do naszej giełdy ładunków. Tutaj jeszcze chcieliśmy też o taką dość tutaj interesującym rozwiązaniu powiedzieć, bo być może tutaj chcielibyście wiedzieć, jak tutaj, czy jest w ogóle na platformie Trans taka możliwość szybkiego finansowania faktur, tak? Jak tutaj może zastanawialiście się, w jaki sposób możecie niecałe trzydzieści minut uzyskać płatność za swoje, za realizację zlecenia. Otóż jest taka możliwość jak tak zwane tutaj rozwiązanie Quick Pay. Ja teraz w tym momencie przejdę do zakładki, którą wcześniej już na potrzeb tego webinaru tutaj utworzyłam. O co chodzi tutaj z Quick Payem, ponieważ tutaj wiele firm załadowczych ma możliwość publikacji ładunków z oznaczeniem Quick Pay, a dzięki temu podjęciu takiego zlecenia tutaj z Quick Payem mamy możliwość tutaj w niecałe, no tak w około trzydzieści minut uzyskania finansowania faktur dokładnie za wykonane zlecenie, więc też ta płynność finansowa jak najbardziej tutaj może się poprawić.
Finansowania. Czyli podsumowując tą część, jak widzicie, jest obecnie na platformie mnóstwo ładunków z kierunków zachodnich. Coraz więcej pojawia się także ładunków, które pozwalają na szybką płatność, tak jak Ela powiedziała, nawet kilkadziesiąt minut pieniądze za zrealizowany transport będą na Waszym koncie.
Zgadza się.
No dobrze, czyli mam tutaj już omówioną kwestię wyszukiwania ofert, to teraz może przejdziemy do tutaj zawierania transakcji, tak? I na co tutaj należałoby zwracać uwagę?
Tak, ale wydaje mi się, że powinniśmy to właśnie zrobić na tych fajnych ofertach em, e, z kierunków, z kierunków zachodnich, e, bo też musicie wiedzieć, że no nie jesteście sami jakby w obsłudze tych, e, tych ładunków, to znaczy to nie jest problem, że ktoś mówi w innym języku, <laughs> ponieważ też przygotowaliśmy tutaj rozwiązanie, które pomoże Wam nawiązać współpracę nawet z firmami czy z osobami, które nie mówią ani po polsku, ani po angielsku, czy w języku, którym Wy się posługujecie.
Dokładnie, dlatego w tym tutaj jest dostępne rozwiązanie, tak zwany translator, czyli daje nam możliwość przetłumaczenia na tutaj na inny język. Więc jak to działa, to ja również przed tutaj wydarzeniem naszym utworzyłam pewien filtr i dodałam oferty testowe, na podstawie których tutaj teraz zaprezentuję, jak to działa. Czyli teraz w takim razie klikam w ofertę i proszę uprzejmie spojrzeć, komunikator, który tutaj widzimy, tutaj w dolnej części po prawej stronie jest tutaj już aktywna opcja translatora. Ja w tym momencie napiszę i skorzystam teraz klikając w translator, który nam pozwala przetłumaczyć na język angielski, ponieważ mój rozmówca, z którym ja prowadzę rozmowę, posługuje się wersją angielską, więc wysyłam wiadomość. I to działa oczywiście w obie strony, ta informacja. Czyli zarówno ja mogę przesyłać i tłumaczyć, korzystać z, tu, z translatora, ale również mój odbiorca także. No dobrze, czyli
Czyli nie trzeba się bać tych ofert, które są z e, kierunków, kierunków zachodnich, ale rzeczywiście może teraz pokażmy, e, dlaczego te ładunki warto jest negocjować, stawki za te ładunki negocjować i zawierać transakcje bezpośrednio na platformie e, Trans kropka E U.
dokładnie. E, czyli wobec tego tutaj rozpoczynamy już negocjacje. Oczywiście zanim przejdziemy też do negocjacji, to na co należy zwracać zawsze uwagę, to kwestia tutaj sprawdzenia firmy. I jak to robimy? E, Ja w tym momencie zamknę teraz to okno rozmowy i otworzę fracht, pierwszy od góry. I tutaj już pojawiły nam się informacje szczegółowe na temat oferty. To, co jest tutaj warte uwagi, to przede wszystkim informacje jak tutaj trasa, czyli możemy tutaj sprawdzić kalkulację tutaj kosztów na mapie, sprawdzimy informacje szczegółowo o ofercie, ale też na tym chciałam się tutaj zatrzymać, informacje o firmie i oceny, tak? Ponieważ zanim podejmiemy współpracę, to tutaj też wszystkie informacje o tym, jaka firma jest płatnikiem, jaki ma stopień wiarygodności płatniczej, tutaj w tym momencie sprawdzimy, jak również certyfikaty, dokumenty, tak, do których też tutaj mamy dostęp. Natomiast w samych ocenach, to jest, oceny są dla nas takim wyznacznikiem, ponieważ na podstawie tych ocen możemy tutaj podjąć decyzję, czy tutaj podejmiemy współpracę z tutaj konkretną firmą.
Tak, oceny generalnie są jednym z najważniejszych takich argumentów za tym, że zleceniodawca podejmuje z Wami współpracę lub nie, i dlatego to jest też ten pierwszy punkt, który chcemy powiedzieć, dlaczego warto zawierać transakcje bezpośrednio na platformie Trans kropka E U, ponieważ tylko wtedy Wy możecie także te oceny pozyskać, a na pewno zleceniodawcy będą na nie patrzeć przy podejmowaniu decyzji, czy nawiązać z Wami współpracę, czy nie. Dlatego bardzo zachęcamy do tego, żeby te negocjacje były prowadzone przez platformę Trans kropka E U, co też teraz chyba już uczynimy dla tej oferty.
Tak, dokładnie. Zaakceptujemy transakcję, więc tutaj otworzę ponownie okno rozmowy i wyślę do akceptacji transakcji, ponieważ tak w ten sposób tutaj możemy negocjować, akceptować tutaj oferty, które znajdują się na giełdzie.
Mhm. Ale wiesz co, mi się wydaje, że za dużo chcesz. Jestem zalogowany na konto załadowcy, czyli negocjacje trwają.
Dobrze, to ja w takim razie również dokonam jeszcze tej negocjacji.
Tam takie małe, małe pole zostało do popisu, pięćdziesiąt euro, ale właśnie to jest chyba dobry moment na kolejną dygresję.
Czyli rozumiem, otwieramy aplikację mobilną. Dobrze, czas na aplikację.
Tak, jakbyś, jakbyś mogła otworzyć aplikację, bo chciałem pokazać, że nie tylko filtry mamy zsynchronizowane w aplikacji Loads to Go z, z tym, co się dzieje na platformie, ale też całe flow te negocjacyjne.
Mhm.
Jak widzicie, w tym momencie ja dostaję wszelkie odpowiedzi, że firma Eli negocjuje w tym momencie ze mną, daje nową stawkę, dostaję także oczywiście powiadomienia z komunikatora, z tego poziomu bezpośrednio mogę też odpowiedzieć na pytanie Eli. Oczywiście wszelkie statusy negocjowanych ofert także mamy w aplikacji mobilnej.
Dokładnie tak. E, czyli co?
To ja już formalnie może akceptuję po prostu tutaj z poziomu W W W tą ofertę. Jesteśmy dogadani, czyli jak
Czyli ja tutaj wychodzę z tej aplikacji.
tak, jesteśmy dogadani, czyli w momencie, kiedy zlecenie zostanie zrealizowane, hmm, chociaż nie, tutaj akurat nie możemy korzystać z QuickPay'a, bo nie, nie taką ofertę wystawiliśmy, ale okej.
Tak, to akurat nie dotyczy tej oferty, natomiast gdybyśmy faktycznie dokonali akceptacji za ofertą oznaczoną QuickPayem, to oczywiście to finansowanie jak najbardziej jest dla nas dostępne. No w tej sytuacji tak też nie było. I dlaczego też warto jest zawierać te transakcje, to mimo wszystko jeszcze powtórzę, bo to warto podkreślić.
istotę tutaj i wartość zawierania transakcji, ponieważ same akceptacje no, dają przede wszystkim pozytywny wizerunek firmy, pozwalają na budowanie swojego wizerunku firmy, czy też stanie się, stanie się takim firmą tutaj konkurencyjną, też takim solidnym, dobrym kontrahentem. Co więcej, akceptacja w ten sposób transakcji pozwala na automatyczne wystawienie zlecenia, więc dodatkowo nie trzeba tutaj w innych programach korzystać z wystawienia zleceń, tak? No, to się dzieje wszystko tylko i wyłącznie poprzez platformę Trans. I dlatego też tym sposobem przejdę do zleceń.
No, ja Ci w międzyczasie już podesłałem kolejne zlecenie do potwierdzenia na podstawie tej oferty, którą przed chwilą negocjowaliśmy.
Tak, zgadza się. Już zauważyłam, że jest już widoczne to zlecenie, tutaj, czyli ta zawarta nasza transakcja. I tutaj widzimy ten status tego zlecenia, który jest w przygotowaniu. I co możemy zrobić? Przede wszystkim otwierając to zlecenie, sprawdzimy warunki zlecenia. Ja teraz te, też w tym momencie to otworzę. Tutaj proszę uprzejmie spojrzeć, te informacje, które są, to są zaciągnięte, czyli zaimportowane z tutaj frachtu, który był wcześniej zaakceptowany. A to, co możemy uzupełnić, to dane kierowcy i pojazdu, sposób monitorowania. Dodatkowo każde jedno zlecenie jest zawsze tutaj dostępne w opcji więcej i mamy tutaj opcję eksportuj do P D F.
Czyli pracując właśnie w ten sposób na platformie, wszystko, co jest nam potrzebne do realizacji tego zlecenia od początku, czyli od negocjacji do, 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 do zawarcia formalnej transakcji, mamy w jednym miejscu. Gdyby coś się wydarzyło, czego oczywiście nie życzymy, to zawsze mamy dostęp do pełnej dokumentacji dla konkretnego ładunku i konkretnego frachtu.
Dokładnie.
Ale jeszcze może jedna rzecz, bo ona też będzie dosyć istotna, żeby do tych transakcji dochodziło, to znaczy, żeby ta druga strona, która wysyła do Was ładunki albo wystawia je na giełdę, miała taką większą pewność, żeby to właśnie z Wami czy z Waszymi firmami nawiązywać współpracę. To jeszcze słów kilka powiemy może o tym, dlaczego warto uzupełniać profil firmy, bo oprócz ocen, to właśnie informacje zawarte w profilu firmy będą taką wskazówką dla załadowcy, czy warto z Wami podejmować współpracę, czy nie.
Dokładnie. Dobrze, że o tym, Krzysztof, wspomniałeś, ponieważ no, generalnie każda firma, która chce podjąć współpracę, tak jak też zaprezentowaliśmy to przed chwilą, zwraca uwagę tak, na profil firmy, czy jest uzupełniony w pełni i dlatego też pokażę, w jaki sposób można ten profil uzupełnić, tak pokrótce dosłownie w kilku słowach, bo im więcej informacji, tym też stajemy się bardziej takim wiarygodnym tutaj kontrahentem i też firmy na pewno chętnie będą z nami współpracować. Proszę spojrzeć, u góry po prawej stronie otwieramy tutaj opcję komunikatora.
U góry po prawej stronie otwieramy panel użytkownika, a następnie otwieramy Moja firma. I w zakładce dokumenty możemy dodać dokumenty do platformy. Co więcej, też ze względu bezpieczeństwa każdy jeden dokument dodany do platformy jest oznaczony znakiem wodnym Trans E U. A dodajemy klikając tutaj w przycisk Dodaj dokument i wybierając tutaj rodzaj, który chcemy dodać.
Coraz częściej właśnie ze względu na zmieniające się przepisy załadowcy bardzo uważnie sprawdzają też do, do, dokumenty firmy. No wiemy, że wchodzi pakiet mobilności, jeszcze nie każdy wie dokładnie, jak to będzie funkcjonowało, więc żeby się zabezpieczyć przed ewentualnymi karami, no po prostu bardzo często sprawdzają, jakie dokumenty w profilu posiadacie, dlatego warto to uzupełnić.
Zgadza się. I jeszcze jedna też dość istotna informacja, którą warto uzupełnić, to jest również flota. Czyli przechodzimy do modułu flota i za pomocą opcji Dodaj pojazd, każdy tutaj swój pojazd możemy uzupełnić, dodać.
Nie trzeba wszystkich pól oczywiście uzupełniać, tylko te najistotniejsze. Ta flota może być widoczna rzeczywiście także dla potencjalnych kontrahentów i to też powoduje, że no łatwiej, widząc po prostu, jakie pojazdy posiadacie, łatwiej jest im się decydować na to, czy będą z wami współpracować, czy nie. Na pewno to zwiększy szanse na, na to, żeby pozyskiwać ciekawe oferty ładunków albo akceptację na oferty, które wy negocjujecie.
Dokładnie. No to cóż, tym sposobem doszliśmy już do, tutaj omówiliśmy wszystkie tutaj niezbędne funkcjonalności i rozm- tak, części prezentacyjne.
Do końca części prezentacyjnej, bo jeszcze przed nami pytania i odpowiedzi, jeżeli się oczywiście nie pojawiły. Tak jak obiecaliśmy na samym początku, skupiliśmy się na tych najistotniejszych funkcjonalnościach. Oczywiście platforma ma ich znacznie, znacznie więcej. Natomiast no myślę, że to już zostawimy na kolejny webinar. Dzisiaj te, które bezpośrednio wpływają na to, jak prowadzicie biznes właśnie przy pomocy platformy Trans E U. Także zapraszamy do sesji pytań i odpowiedzi. Dziękujemy, dziękujemy serdecznie za poświęcony czas.
Tak jest, bardzo dziękujemy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.